InterRisk przedstawia Mądry Polak przed szkodą. Odcinek dziesiąty. Fotowoltaika. Pan Tomasz prowadzi hotel nad morzem. W związku z funduszami na energię odnawialną postanowił skorzystać z dofinansowania i założyć instalację fotowoltaiczną. Instalację zainstalował na budynku, w którym prowadzi działalność gospodarczą. Zawierając ubezpieczenie działalności, ubezpieczył również instalację w sumie ubezpieczenia budynku. Pan Tomasz skorzystał z ubezpieczenia Biznes Pro Plus. W czasie burzy doszło do uszkodzenia pleksji w dwóch panelach fotowoltaicznych, w wyniku którego ogniwa przestały działać. Pan Tomasz przypomniał sobie o polisie, w ramach której są ubezpieczone ekologiczne technologie w zakresie ubezpieczenia budynku, nawet w zakresie All Risk. Łączna kwota szkody wyniosła pięć tysięcy złotych. Gdyby pan Tomasz nie posiadał ubezpieczenia, musiałby pokryć naprawę z własnej kieszeni. Pan Tomasz wie, że z InterRisk można spać spokojnie. Zapraszamy na kolejne odcinki Mądry Polak przed szkodą.